No pójdź prosto teraz, to ci powiem.
Nie ma, możemy wracać.
O!
Słyszę Radka.
Coś cię goni w ogóle.
Bracken.
Halo, halo! Krówki!
To był Bracken.
Jestem na krówkach!
Tak,
Nice. Tam gdzie poszedł Bracken, to jest main.
jest kuchnia. Hello.
Bo jest i kucasz.
Ja idę po rzeczy. Gdzie to było?
Musisz wyjść.
Może ktoś mnie zaprowadzi, gdzie to było, bo nie pamiętam.
Tam.
No widzisz, teraz ty też nie możesz wyjść.
Tu.
O, wyszedłem.
Mam Gata.
Musisz wskoczyć jakby na to i kucnąć, żeby móc wyjść.
Uj!
O, dobra.
Chciałaś spraya i tu masz
O.
Dobra, tepajcie.
Idziemy.
Mogę kogoś, tak?
Kurwa. Nie. Kurwa, nie.
Mam kuchnię. Mhm. Słyszę tu twoją klawiaturę za ścianą.
<laughs> Widzisz, od razu wiesz, że to ja.
Tak.
A tu coś jest? Ty, ty, ty tu byłeś.
Tam jaszczur.
Tam na końcu jest kuchnia. Jeszcze parę przedmiotów zostało.
Tak? Okej, okej, okej.
No tam wchodź.
Kurwa, bo ja nie widzę monitora.
Halo?
Halo!
Tu jesteśmy w kuchni. Skurwa, ja nie widzę nic.
Ktoś wie, gdzie jest main? Main?
Tak, jesteśmy przy nim.
Jesteśmy w kuchni. Kurde.
Wychodzimy z tej kuchni, tu już nic nie ma.
Czekaj, bo ja nic nie widzę, bo mi skurwiel wszedł.
No to peszek.
Ja pierdzielę. Kotku, please.
Oni są...
Please, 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 please.
Ej, tu na górze nie ma przejścia. Gdzie oni w takim razie są? Tu jest oznaczone X-em. Dobra, na górze są dwa T.
Dobra.
Oni są w dupie gdzieś. Siema! Cześć.
Elo. Ja idę do wyjścia jak coś.
Tam jest wyjście. Tam, gdzie ja wyszedłem.
Gdzie ty? O, to mnie oszukał.
O, tu, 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 tu.
O cholera, dobra, chodź.
Idź za moim głosem. Halo. Tu.
Chodź, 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 chodź.
I tam jest main.
A to mnie oszukał gnój. To mówi, że idź za kropkami.
Siema.
Kłamco.
Co? No za kropkami.
Ewelina!
To?
O! Jesteś. Gdzie?
Halo?
Halo, tutaj, cześć.
O, są tu rzeczy. Tu gdzieś są zęby.
Gdzie na górze?
Nie, o tutaj gdzieś są zęby. Tam jest gdzieś maska.
Gdzie są zęby? Już patrzę. O, jest klucz.
To jak skanowałam, to były. I klucz, tak. Chodź, chodź, chodź.
E, mam jedno wo- <clears throat> mam jedno wolne miejsce.
I tutaj. I tutaj jest maska.
Dobra. To idziemy.
No ja mam też... Mam Jestera!
Pierdoliliśmy oboje trzy minuty po was.
O, Jester. Agata ma Jestera.
Tak? O. Okej.
Daj znać, jak będzie grał.
Pierwszy raz nie ja go znalazłem. Także tam jest Bracken. Za drzwiami.
Gdzie? Okej.
Jester gra.
No właśnie.
Jester gra.
Jester gra. Ewelina, Ewelina.
Idę!
Wychodzimy.
Wszyscy uciekać, Jester gra. Ok.
Co ja bym zaczął nosić w sumie?
Nie, czekaj. Aha. Czekaj, tylko ja sobie wezmę coś.
Może przez chwilę się wystraszyłem.
Jest? W mainie?
Tak, jest jeszcze coś na mainie, zaraz pójdę.
A, okej.
Dobra, idę po te rzeczy tam.
Dobra, to ja pozwolę im pójść po te rzeczy.
Dobra, jak na razie to poza tym, co, poza tymi, co nie żyją, to wszyscy żyją.
Nie wiem, jak tak daję radę.
Czy możemy odlecieć?
A czemu my nie lecimy? No właśnie, możemy odlecieć. Czemu nikt nie wajchnął?
Ania, wracaj. Czy Ania jest w ogóle na statku w tym momencie? Jest.
Nie wiem.
Jestem, czekam tu na ciebie.
Secretly a lizard. Aha.
Eee, a, Agata od Brackena zginęła. A tam nawet dużo itemów nie zostało, tylko stuwa. Byliśmy.
Klikniesz?
Właśnie nie mogę kliknąć E na ten guzik?
Eee,
Lecimy!
to się kupuje, jak lecimy, to
O, widzę, że ktoś jest koło mnie.
O, słyszę cię.
O, tak.
O!
Ja też.
Hello.
Hello.
Siema.
Kuchnię to...
Uuu, puszczam monsterka.
O, a, was widzę w kuchni.
O, siema.
Siema, siema, siema.
Mam kluczyk jak coś.
Ja też.
Mam pełen ekwipunek.
O.
Wow.
No, ja jeszcze nie mam jedną rzecz, jednej rzeczy mi brakuje też. Jest tam coś?
Robot.
O no!
Dzień dobry.
Witam. Chcesz kluczyk?
Nie, dziękuję.
Ogólnie jesteście niedaleko maina. Z tego co widzę na mapie. Tylko nie wiem, jak tam dojść.
Niedaleko maina. Czy idę w dobrym kierunku, bo idę na dół teraz.
No pójdź prosto teraz, to ci powiem.
Nie ma, możemy wracać.
O!
Słyszę Radka.
Coś cię goni w ogóle.
Bracken.
Halo, halo! Krówki!
To był Bracken.
Jestem na krówkach!
Brak krzyczy.
Nice. Tam gdzie poszedł Bracken, to jest main.
Jest kuchnia. Hello.
Tam, gdzie poszedł Bracken, jest main.
Halo? Hello? A gdzie poszedł Bracken?
E, tam. Dokładnie tam.
Tam poszedł? Okej.
No dobrze, idzie się, tu jest main obok.
E, jesteś pewien, że... Tu obok... O, dobra, widzę main.
Hello, hello.
E, Bracken chyba sobie z maina zrobił pokój.
Musicie...
Bracken jest, bracken jest, bracken jest, bracken.
No.
Gdzie? Nie widzę go. A, nie macie.
No. Nie no, Bracken próbuje zabrać Ewelinkę, ale ma pathfinding rozjebany. Teraz zabrał ją po schodach.
Spoko.
Nic tam nie ma.
Nie wiem, czy tu. Tak wygląda trochę jak Tunnel Network, ale... O, tu ktoś zginął.
E, tutaj był Bracken zasadniczo z Ewelinką.
Mój komputer
O, jest Ewelinka.
No właśnie widzę.
Tomek!
Ja.
Tomek, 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 gdzie jesteście? Bo my jesteśmy na próbkach.
O, jest Bracken, Bracken, nie patrzcie na niego!
Bracken.
A!
No i Tomek nie żyje.
Ty, Ania była w ogóle obok?
Zresztą nie żyje.
Pobiegnie, bo mu trapa rozwaliłeś.
Nie, Ania w ogóle nie była obok. To Bracken do mnie mówił Tomek, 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 Tomek. Głosem Ani.
Witam.
Dobra.
Jakby co, to połowa ludzi nie żyje.
Ale czemu on na mnie poszedł, jak ja na niego nie patrzyłem nawet?
Ale kurwa,
Okej.
Ja na niego nie, nie
Gdzie jest kurwa wyjście?
ten Bracken mnie przeraził.
spojrzałem na niego nawet.
Państwa...
Bo słyszę głos Ani mówiący Tomek, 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 Tomek.
Ja.
Halo, halo.
To ja byłam.
To byłaś ty?
Ja cię słyszę.
W sensie nie mój mimik.
Próbuję stąd wyjść, ale najpierw Ewelinka została odjebana przez Brackena i teraz Ania się wyjebała na pająka.
Dobra, to jest.
Ja mam dwadzieścia H P i chciałbym kurwa zobaczyć drzwi jakiekolwiek.
<laughs> Zobaczyć dom.
No tutaj ja też leżę.
Aha.
Jesteś we właściwym miejscu, Radku.
Ta lekka masakra
Tylko to jest pokój.
Nie, tam jest Bracken.
w tym pokoju.
To jest pokój Brackena.
Przy dwóch ciałach jeszcze dodatkowo.
Jaka to?
No, a was co zajebało, Bracken?
Tak, przy mnie też tu jestem.
Bo zasadniczo Bracken wybiera sobie losowy pokój w budynku i tam
Agata za
A,
ściąga wszystkie ciała.
tobą!
jest Bracken i Nutcracker.
Biegnie za nią, kurwa, widzicie to?
Ej, to jest pokój Brackena.
Kurwa, zgubiłam się.
Mamy trzy ciała?
Stój. Wiesz, gdzie jesteś?
Jezu.
Jezus Maria, w końcu maina zobaczyłem. Prawdopodobnie tylko my żyjemy swoją drogą.
Słyszę na...
No, jeszcze człowiek Adam.
Człowiek Adam.
Dobra.
Jeszcze...
Chciałem ochronić Ewelinkę, Anię, ale niestety Ania postanowiła wbiec głowość.
Co? Przecież mnie pająk zajebał.
Dobra, robot jest cicho.
Dobra, mam telefon Batman.
Jeszcze
A, ktoś żyje jeszcze. Dobra. Nerten najprawdopodobniej. Nie, może nie Nerten w sumie. Chyba Giro.
Następny.
Nie, ja nie.
<laughs> Jakoś nam się zdarzyło nie przeżyć.
Tak się wydarzyło troszeczkę.
Zaraz się spotkają.
Latarnią na Nutcrackera.
Spotkają się.
Możliwe.
Ta, Giro.
<laughs> Kompletnie olał,
Spotkali się.
Nic im nie powiedział, jak mimik po prostu przebiegł obok i siema.
poszedł.
No.
Tak, tak.
A was Bracken, tak? Czy co?
Bracken.
Mm.
Znaczy mnie Bracken, Ewelina Bracken, Hoxtona nie wiem w sumie co. Pe- też pewnie Bracken. Bo my się władowaliśmy do pokoju Brackena jak idioci po prostu.
O kurwa, Coilheada ma.
Tak.
No jest Nutcracker tam po prawej.
Tak.
Ej, czekaj, stój, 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 stój. Ta osoba, co pobiegła, poczekaj. Chodź.
Ta osoba, co pobiegła.
Chodź, pogapisz mi się na coila, okej?
Dobra.
Pogapisz mi się na coila.
Powiedział i w tym momencie
Którego wpierdoli Bracken?
Dobra, się do niego pogap.
Dobra.
Wziął się kurwa położył.
A, Radek będzie miał Brackena na plecach zaraz. Ju, już do niego biegnie.
Gdzieś nad krakerem.
Krakera? Bo ja nad krakerem szedłem.
Ej, tam...
E, tak, żyje.
Co się stało z człowiekiem Adamem, bo mam ciemny ekran?
Stoi przy drzwiach.
Czy koło
Musisz obrócić kamerę po prostu.
Bracken nie stoi tam za kolumną?
Okay.
Nie wiem, właśnie nie widzę. Adam musiałby się trochę odsunąć, żeby mógł lepiej widzieć pokój.
Słyszysz nad krakera, czy nie?
Nie, nie słyszę.
Słyszałem go przed chwilą w mainie gdzieś, kurwa, w las głębiej. O, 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 o! Oho.
Dwa.
No słyszę ich, kurwa, dwóch co najmniej.
Mhm.
Ej, ale że on nic nie robi, tylko stoi sobie koło niego i wyjebane ma.
Ty, Bracken tam chyba jest w rogu obok.
No, mówię właśnie.
No.
Tam Bracken koło niego.
O, cześć Radek.
Ej, w ogóle Radek tam Bracken stoi koło Adama.
Aha.
Widzę Brackena.
Ej, bo już są dwa tutaj coile, więc uwaga.
Ej, bez kitu widzę go, no.
No.
On tam stoi cały czas, wy przechodziliście koło niego, on wyjebane ma, on tam stoi i się czai, kurwa.
No bo on czeka, aż on odwróci wzrok, bo nie może wejść mu w field of view. Ale to jest kurwa koszmarne, naprawdę.
Aha, ktoś jeszcze jest tutaj? E, W sensie w budynku?
Nie, nie żyją.
Aha, czyli jakiś inny koło mnie odjebał jeszcze niż jego. Okej.
Dobra, to próbuję się ewakuować.
Albo tepnie niech go.
No, czemu nie?
Ale miał fuksa.
No, jakoś jeszcze.
No.
Na monitorze.
Coś jest, ko- coś jest koło statku?
A, okej.
Bo Bracken wszystkich odjebał i tam
Gigant.
Fuck, jeszcze ma giganta, no.
Bracken poszedł na
Dwa giganty.
O no!
O, będzie zjedzony.
Tepnij, tepnij,
Tepnij, tepnij, tepnij.
Za wolno.
Za wolno.
Dobry.
Witaj.
I tam.
Bracken, Bracken. Bracken.
Wszędzie Bracken był. No oprócz giganta, co Adama zabił.
I oprócz pająka.
Dzień dobry.
Sorry, nie zdąży...
Dzień dobry.
Nie zdążyłam cię uratować. Zobaczyłam, że cię zjada i myślałam, o nie! Pa i panikę, panikę miałam.
No
To ja chcę być tepnięta do środka w takim razie.
Radek? A ty, mów- a ty mówiłeś, że nie można niszczyć... Yy... No, nie można niszczyć tych pajęczyn?
Można, tylko pan przychodzi do ciebie i gryzie cię za pośladek.
Wow.
E, ja kupiłem jak coś, także jak
Gadka, tańcz z nami.
A,
Ja nie wiedziałam.
poczekacie i przyniesiemy to.
Spoko.
Co, ale nie tak. Szybko, że jedną rzecz.
W ogóle czemu za, jed... czemu za jedno ciało minus dwadzieścia procent dostaliśmy kurde karę sto sześćdziesiąt, kiedy nie mieliśmy w
Inwersem.
Bo...
ogóle nawet tyle kasy?
To była.
Nie, bo ten, bo Giro został pożarty przez giganta,
Ja, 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 ja.
Ale te.
tam ciała nie ma.
Dzięki, Tomek.
O, siema.
O, słyszę kogoś.
Za tobą.
Siema.
Siema.
Cześć.
O, witaj.
Teraz nie jestem, czy ty jesteś prawdziwą... Nie wiem, czy jesteś prawdziwą Ewelinką, czy jesteś testerem.
Jestem prawdziwą Ewelinką.
Siema.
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 Siema. Ja jestem Ewelinką.
Siema.
A, tu nic nie ma.
Siema.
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 Hello.
Siema.
Hejo.
No nie, to Ania.
Siema.
Ania jest prawdziwym chłopcem.
O.
Uwaga na minę. Ja tam właziłam.
Ja wziąłem, wlazłem na górę tu, gdzie były drzwi zamknięte.
Aha, bo jesteś tutaj.
Tam niby można przeskoczyć, ale nie... Bracken.
Ale nie z silnikiem.
Bracken.
Kurwa!
Właśnie.
A patrzyłam na niego. <laughs>
Aparatu znaleźliśmy.
Aha. No chodź tutaj. Dlaczego nie mogę cię wziąć?
Już wzięłaś.
Dobra.
Uwaga, Bracken.
No.
Dobra, znaczy, że on ma legowisko pewnie gdzieś blisko.
Eee, Adam poszedł tutaj na tego, poszedłeś na tego fajera pole?
Czuję, że znowu zginę od niego.
Słyszałem Hoxtona i zastanawiam się, czy to był ten Bracken, czy nie.
Hoksiu! Hoksiu, jesteś prawdziwym chłopcem?
A.
Wiecie może, gdzie jest May?
Nie wiem, tam są zamknięte drzwi.
Nie mam pojęcia. Ma ktoś krótkofalówkę? Nie, nie mamy.
Nie.
Tam są zamknięte drzwi.
Mhm. Nie, musimy iść w stronę Brackena. Jak będę słyszał głos Hoxtona, to... A wy go nie będziecie słyszeć, to...
A to tutaj, to co to jest właśnie to?
Które? Co?
Tam jest Bracken?
Chyba, że skaczemy.
Tutaj jest Bracken właśnie.
Tam jest Bracken?
Tak, on szedł na dół. Dlatego ja pójdę tędy. Tutaj... Nie, coś jest. Nic nie ma.
Ewelinka jesteś?
Ewelina?
Kurde. Ewelinka!
Ewelina! Halo? Ewela!
Ewelina!
Halo?
Halo?
O, o! Żyję!
Halo?
A, ty tam
Żyję,
Żyję!
skoczyłaś, dobra.
żyję.
Chodź, wiem gdzie jest.
Tak.
Tutaj?
Co? Co, co, co?
Tak.
Tutaj, Ania, chodź. I tutaj trzeba będzie skoczyć.
<laughs>
Nie, tam nie wchodź, bo tam nic nie ma.
Tam coś jest?
Nic, zero.
Dobra, to idziemy do Brackena w takim razie, nie mamy innej opcji nawet.
Czyli może musimy zejść na dół?
Albo musimy...
Kurwa. Popatrz.
<laughs> Rip Ania.
Rip Ania. Nie wiem, nie idziemy stąd, ni chuja.
Eee, ja wyrzucę w sumie drugą latarkę. Trudno.
Czekaj.
Ale biorę złom.
Też mogę... Ja mogę też coś wziąć.
Za nami czy... A, zajebał kogoś właśnie.
Radek, jesteś prawdziwym chłopcem?
Dobra.
Tak, tak. Tu na dole są drzwi, jak
Mm. Nie, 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 nie.
Gdzie jest wyjście? Radek, gdzie jest wyjście? Ej, te drzwi były zamknięte, otworzyłeś nam je. Prawda? Nie. One były otwarte. Tu nie ma, nie było nic.
Tu jest bracken.
E, Bracken zjadł Anię. Ogółem.
A, okej. Okay. Adama chyba też, albo kogoś, nie wiem. Chyba go tam nie było.
Ha?
Radek? Wszystko w porządku? Musimy iść do Brackena, bo to jest wyjście.
Radek chyba nie żyje. Radek chyba nie żyje, Bracken żyje.
Radek żyje, jest z nami.
<laughs> Chowam się kurwa w kącie, jebać tego Brackena cwela
Nie, żyje, dobra.
Ale zasadniczo jedyne wyjście jest tam, gdzie Bracken.
jebanego.
To jest albo tam, albo tam.
No to kurwa lecę na niego z łopatą, dawajcie, jasne.
Znalazłem Anię.
Tu jest wyjście, chodźcie.
Tu jest wyjście, to lecimy.
Tak, tędy do wyjścia.
Tak, tak, tam jest wyjście.
O, czyli tam, gdzie się zespawnowaliśmy, fajnie.
Bracken?
Tak.
Bracken za mną.
To masz pecha, Hoxton.
Dobrze, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Tam jest wyjście, no wprost.
Nie, dobra, spoko, idziemy nim.
Tam, widzę, fire exit.
O. Cudnie.
Dobra. Tu jest jeszcze gdzieś jakieś...
Eee, nosić już rzeczy nam ten? Na statek, czy nie?
Ja to noszę, pierdolę tego
A,
Tam jeszcze
kurwa Brackena
co nie?
jest worth
Dobra.
cwela.
wchodzić, czy nie?
Idziemy.
Tym wejściem na pewno nie.
Ja nie wiem, czy...
Idźmy na to od frontu, bliżej frontu. Jeszcze jest trzeci fire.
Dobra.
Idziesz ze mną, Hoxton, na tego jeszcze trzeciego fire'a, czy nie?
No nie żyję.
Ja pójdę.
Na main chyba.
Ja mogę iść.
Nie było.
A, no to bez kitu.
Ja mogę iść.
Nie, main faktycznie, no. To dwie osoby na maina, dwie na ten fire jeszcze jeden.
No, ja też mogę iść.
To my z Hoxtonem dawaj na fire idziemy.
Tak. A ja idę na...
To ja idę z tobą na fire.
Dobra, to idę do mnie.
Ja idę na main.
Obojętnie bykiem, kurwa, cokolwiek.
A czekaj, bo latarkę.
Gigant. Tak, gigant jest tam, jest tam. W sensie, możemy i tak iść na fire, wyjebane mieć, co ty na to?
Możemy iść.
No to mamy wyjebane. Nara. Szunia.
Gorzej jak ten fire będzie blisko tamtego i też będzie bracken.
Nie, co telepat, już, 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 już dwa itemy od razu.
Big room.
Wejście.
Cześć. Jesteście koło
Jo.
Jest szafka.
main.
No to, no dobra, no, no to już są dwa itemy, cacy. I tu jest, ej, tu jest big room.
Wiem, już mam flaszkę.
Ej, big room z szafkami naprzeciwko. Flacha.
No to mamy dwie flaszki.
Nie, uważaj.
A, tu jest main.
No ja mam trzy, ja trzy itemy łącznie mam, tak, tam jest main.
Oj. Okej, dobra, to idę w stronę maina.
Oj, siema.
Mainem będzie korzystniej wejść.
Uuu, robak, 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 robak.
O.
Tu jest Snurfli, tu jest.
Lepiej nie wiem. Dwa robaki, uważaj.
To go odjebcie.
Dwa, dwa, dwa Snurfli.
Dobra, ja ci dam, a ty, a ty...
Glut. Gdzie jesteś? Mów do mnie! Mów do mnie! Jestem, jestem, jestem. Nie ruszaj się. Kurwa, umarłeś. Nie zdążyłem.
Jeszcze się tak chamsko ruszyłeś, kurwa, w ostatniej chwili. Eee. Ja tam nie idę, bo tam, kurwa, będzie śmierć. Kurwa mać! Hmm.
Tomek, czy Giro żyje, czy kogo odpierdolił?
E, Giro dopadł Snerfli, nie zdążyłem go uratować. A ja, a ja Coila mam przed sobą. I też tak kurwa średnio mogę go ominąć.
E, miałeś tam przed sobą drzwi, masz...
O, umiera.
Mhm.
O, hello!
Hello!
Nie.
No.
Glut mnie dopadł za plecami.
To widzieliśmy, <laughs> właśnie już tak patrzę.
Gigan.
Chciałem dać mu info o glucie i że mogę ewentualnie zamknąć mu coila za drzwiami, ale...
Ej! On nie ma, on nie ma rąk i nóg u was też?
Coila bym sam zamknął za drzwiami. Tylko kurwa, gdyby nie ten glut.
No, nie ma.
No nie ma.
Ujebało mu stopy i dłonie.
Ujebał
Jezu,
Ej, słyszę gigant pewnie
mu dłoń.
naprawdę?
obok.
Tomek, ty nie masz członków.
To chodzi.
Tak, no nadlatywać.
Jest coś jeszcze?
Ty jesteś tylko ubraniem.
Potrzebuję jednego członka, okej?
Już. Trójka tutaj leży, no jest czwórka w
A.
No nie widzę, żebyś go miał.
środku.
To się zgadza.
Wszystko się, wszystko się zgadza.
Przykro mi.
Bo jest w spodniach.
A jemu ręce i nogi ujebało. Co jest?
Do pięćdziesięciu.
Czy to jest alien? Przecież to jest alien.
Czekaj, zęby.
Nice.
Pociągnął tam za spust na tym kurwa ten?
Jedyna prawdziwa miłość Agaty.
Dobra.
Popatki.
To ja będę zmykać.
No,
Pa, pa.
Narka.
ja te. To bye.
Do następnego, bye bye.
Pa, bye. Bye.
Pa, miłego granka.
Pa.
Pa, miłego.
Pa!
Pa.
Pa.